Czarna Pantera, Wakanda w moim sercu, a po angielsku Black Panther, Wakanda Forever. W końcu w kinach. To ostatni film czwartej fazy M C U, a jednocześnie pożegnanie Chadwicka Bosemana w roli Czarnej Pantery i króla T'Challi. Czy jednak ten film ma elementy, o których można powiedzieć, jakoby produkcja oddała właściwy hołd zmarłemu aktorowi? W tym materiale przebrniemy sobie już tradycyjnie przez wszystkie najważniejsze elementy Wakanda Forever, zastanowimy się, co w tym filmie wyszło, a co niekoniecznie i poszukamy nawiązań do historii komiksowych, a także zastanowimy się, jakie znaczenie w kontekście przyszłości M C U będzie miał ten film. Oczywiście jak zawsze uwaga na spoilery. Muszę wam na początku powiedzieć, że miałem ogromne oczekiwania względem Czarnej Pantery dwa. Tak hiperoptymistycznie do tego filmu nastawiły mnie dopiero zwiastuny. Przede wszystkim ten, który otrzymaliśmy na San Diego Comic Conie. Ten materiał zapowiedział nam epicką podróż i zmierzenie się z bardzo trudnym tematem. Po raz kolejny w M C U temat straty, żałoby i próby poradzenia sobie z tym wszystkim. Niestety, tak samo jak w przypadku WandaVision i Doktora Strange'a w Multiversum Obłędu, nie jestem przekonany, aby ten film dostarczył mi tego, czego się spodziewałem. Wszyscy od samego początku zastanawialiśmy się, jak reżyser Ryan Coogler poradzi sobie z nagłym i niespodziewanym odejściem Chadwicka Bosemana, który był naszym T'Challą raptem przez trzy lata. Od Civil War do Endgame. Wszystkie zapowiedzi szumnie wskazywały nam albo nakierowywały nam na temat oddania hołdu postaci i aktorowi. Jednak od samego początku widzimy, że coś tutaj nie gra. Zastanawiałem się, czy to decyzja kreatywna samego Cooglera, czy być może odgórne polecenie ze strony Kevina. Już w pierwszych pięciu minutach dowiadujemy się, że król T'Challa niespodziewanie i bardzo gwałtownie zmarł wskutek niezidentyfikowanej choroby, a jego siostra, genialna pani naukowiec Shuri, próbowała go uratować, tworząc syntetycznie Heart Shape Herb, które dało mu moc Czarnej Pantery. Jakoby to ono miało być kluczem do rozwiązania zagadki uratowania T'Challi. T'Challa jednak Umiera, mamy sekwencję pogrzebową, sekwencję, których większość elementów widzieliśmy w zapowiedziach tego filmu, a następnie otrzymujemy roczny przeskok w czasie. Shuri zatraca się w swoją pracę, czując się odpowiedzialna za śmierć brata, bo w końcu nie potrafiła go uratować, a wyrzuty sumienia młodszej siostry T'Challi będą motorem napędowym do finałowych wydarzeń tego filmu. I to możemy uznać za naprawdę ciekawie rozpisany wątek, aczkolwiek wątek, który po raz kolejny przepada w tej Marvelowej formule na samym końcu tego filmu. Ale do tego sobie przejdziemy. Muszę przyznać, że w trakcie seansu rozgniewało mnie, a gdy tylko mocniej po seansie o tym myślę, mogę użyć słowa rozwścieczyło mnie, że w tak prosty sposób pozbywamy się tak ważnej postaci, jaką jest T'Challa. Szczególnie, że tak dużo mówiło się przed premierą tego filmu, że nie rekastujemy tej postaci, nie zmieniamy twarzy królowi Wakandy, bo chcemy oddać wielki hołd aktorowi i postaci, jakim był Chadwick Boseman i król T'Challa. Co z tego zostało w filmie? Niewiele. Transformacja Shuri jest bardzo istotna, bo z każdą kolejną sceną i każdym kolejnym wydarzeniem staje się coraz bardziej zaślepiona myślą o zemście. I o ile na początku widzimy, że jako młoda księżniczka, która musi poradzić sobie z odejściem swojego brata, stara podchodzić się do wszystkiego w sposób bardzo racjonalny. Ale wraz z zapoznaniem się z Namorem, wraz z kolejnymi wydarzeniami, jakimi była między innymi agresja Talokan i Namora na Wakandę, a w konsekwencji śmierć jej matki, królowej Ramondy, Shuri przechodzi na ciemną stronę mocy. I to wydawało się niezwykle intrygujące, ale jak zwykle potraktowano nas w sposób bardzo disneyowy. Po przeskoku w czasie otrzymujemy informację, że Wakanda pod przywództwem królowej Ramondy wycofała się ze wcześniejszych postanowień i przestała dzielić się technologią, wiedzą i wibranium z resztą świata. Dużo mówiło się o tym, że ważnym wątkiem Wakanda Forever będzie próba zdestabilizowania przez obce rządy i obce państwa sytuacji polityczno-społecznej w samej Wakandzie. Ale tak naprawdę w filmie widzimy tylko jedną scenę, jakoby państwa postronne poza Namorem i Talokan miały ingerować w sytuację polityczną w Wakandzie. Widzimy najemników wysłanych prawdopodobnie przez rząd Francji, którzy atakują siedzibę Wakanda Outreach Center w Mali.
I to tyle. Królowa Ramonda przyprowadza na spotkanie Narodów Zjednoczonych wszystkich pojmanych najemników i ostrzega, że Wakanda będzie się bronić w przypadku nacisków ze strony innych państw. Ale ten temat tak naprawdę nigdy nie wraca. Sytuacja na świecie przez moment jest nam przedstawiana jakoby Wakanda, czyli kraj, który chce za wszelką cenę bronić swoich zasobów wibranium, spiskował i szpiegował i atakował państwa zewnętrzne, które chciały dobrać się do tych dóbr naturalnych, ale jednocześnie ten wątek bardzo szybko został ucięty. I skupiliśmy się na rywalizacji dwóch tajemniczych, sekretnych i bardzo zaawansowanych technologicznie państw. I świetnie, że tyle miejsca poświęcono w tym filmie relacji Talokan i Wakandy, ze względu na to, że są to państwa w wielu względach bardzo do siebie podobne. Zajmijmy się teraz kwestią samego Talokan, bo w tym filmie dowiadujemy się kilku bardzo istotnych rzeczy. Namor jest przywódcą podwodnego królestwa, które jednocześnie ma origin krótszy, niż by się wydawało. Talokan powstaje w okresie historycznego upadku Imperium Majów, kiedy to Amerykę Środkową zaczynają najeżdżać konkwistadorzy, a tubylcza ludność powoli wymiera. Okazuje się, że w tym uniwersum, w uniwersum Marvela, to Majowie, szukając nowego miejsca do życia, zażywają magiczną roślinę, roślinę, która rosła na ziemiach, na których znajdowało się wibranium, dzięki czemu uzyskali zdolność albo przekleństwo oddychania wyłącznie pod wodą. To właśnie w ten sposób w M C U Majowie przestali istnieć i zamienili się w mieszkańców Talokan. Matka Namora była z nim w ciąży, kiedy dokonało się jej przeistoczenie w istotę, która może żyć pod wodą. Dlatego Namor był mutantem. To słowo po raz kolejny pojawia się w Marvel Cinematic Universe, ale na razie nie w odniesieniu do mutantów, których znamy z filmów o X-Menach. Namor jest nazywany przez swoich wyznawców Kukulkan, co oznacza w mitologii mezoamerykańskiej pierwszego pierzastego węża, czyli mitologiczne bóstwo, które zarządza podwodną krainą, a dla swoich wrogów znany jest jako El Niño Sin Amor, czyli dziecko bez miłości, w skrócie Namor. I muszę przyznać, że to wytłumaczenie powstania Talokan i tego, dlaczego kultura Talokan wygląda jak kultura plemion tubylczych Mezoameryki, jest znakomite. Od samego początku byłem wielkim zwolennikiem tej zmiany i odcięcia się od wizerunku Atlantydy, która została wykreowana przez D C w filmie o Aquamanie. Natomiast w tym filmie tak jakby zgłębiamy tajniki tego, jak Talokan wygląda naprawdę. I niestety muszę z całą stanowczością powiedzieć, że Talokan kręcili chyba ci sami operatorzy, którzy kręcili Grę o Tron i odcinki Rodu Smoka, bo niestety nic tam nie widać. Tak naprawdę nie wiemy, jak wygląda Talokan. Jest to połączenie krainy pełnej wody i Pandory, czyli planety z Awatara. Widzimy ludzi, wiemy, że Talokańczycy lub Talokanie pod wodą wyglądają jak ludzie, ponieważ ich skóra nabiera ludzkiego odcieniu, na powierzchni mają kolor niebieski, natomiast wszystko jest jakieś ponure, szare i mroczne, ze względu na to, że kraj znajduje się głęboko pod wodą. Nijak ma się to do tego neonowego i mocno oświetlonego kraju Królestwa Atlantydy z Aquamana D C i chyba z dwojga wybieram to, co widzieliśmy w filmie o Arturze Currym granym przez Jasona Momoa. Jednakże cały czas twierdzę, że kultura, stroje i cała mitologia Talokan jest naprawdę dobrze wykreowaną nacją. Jednak już podczas pierwszego spotkania Talokańczyków w tym filmie, podczas ataku na operację C I A i Navy Seals, którzy na dnie oceanu szukają wibranium, widzimy jedną bardzo fascynującą rzecz. Nie wiem, czy to rzecz pozytywna, czy negatywna, ale bardzo zaintrygowało mnie to, że Coogler napisał Talokan jako tych, którzy posługują się syrenim śpiewem. Syrenim śpiewem, który hipnotyzuje ludzi, którzy zaczynają lgnąć do tego dźwięku, jednocześnie w większości przypadków nieświadomie popełniając samobójstwo. Ta scena wydała się bardzo złowieszcza, wydała się mocno mitologiczna i może sugerować, że w tym świecie to Talokańczykom przypisuje się mitologiczne wcielenie syren. To byłoby fascynujące. Niestety, jedną z najdziwniejszych rzeczy w tym filmie jest motywacja samego Namora, albo przynajmniej jego oficjalna motywacja. Ponieważ Namor chce pojmać i zabić naukowca, którą okazuje się Riri Williams, która stworzyła najlepiej dotychczas działający wykrywacz wibranium. I w ten sposób ludzie z powierzchni są bardzo blisko odkrycia tajemnicy podwodnego królestwa. I to jest oficjalny plan Namora, który przedstawia Wakandzie, królowej Ramondzie i Shuri. Ale w finałowej scenie, kiedy rozmawia już po wszystkich wydarzeniach z Namorą, Zdradza prawdopodobnie jego prawdziwy plan, bo okazuje się, że jego porażka prawdopodobnie była celowa. Teraz Wakanda ma jedynego prawdziwego sprzymierzeńca, jakim jest Talokan, i w przypadku, albo gdy kraje zewnętrzne będą chciały zaatakować Wakandę, aby pozyskać jej zasoby, Wakanda zwróci się w pierwszej chwili do Talokan, a wówczas Namor i jego ludzie osiągną swój prawdziwy cel. Co wydaje mi się bardzo chytrym planem ze strony Namora. W tym momencie musimy sobie powiedzieć również o tym, co wydawało nam się bardzo oczywiste. Z powodu natłoku postaci, jakie pojawiają się w tym filmie, Namora i Attuma, czyli najważniejsi żołnierze i powiernicy króla Namora, są bardzo marginalnymi postaciami. Namora jest dowódczynią armii i wypowiada w tym filmie z pięć zdań, Attuma natomiast jest wielkim wojownikiem, który jednak przez cały film próbuje walczyć z Okoye i rozstrzygnąć raz na zawsze, kto jest lepszy w bitwie. Z jakiegoś powodu w tym filmie bardzo wiele miejsca dla siebie otrzymuje Everett Ross i Valentina de Fontaine. I o ile pojawienie się ulubionego kolonizatora Shuri ma sens w kontekście tego, jakie miejsce i zadanie pełnił w pierwszym filmie o Czarnej Panterze, o tyle wciśnięcie Val do tego filmu i jeszcze poinformowanie nas, że Everett Ross i Valentina byli małżeństwem, ma służyć wyłącznie jedynie legitymizacji całej czwartej fazy M C U i pokazaniu, że to jest ta postać, która jest nowym Nickiem Furym, która będzie pojawiać się we większości produkcji, ale jednocześnie ma jakiś własny cel i nie jest do końca, i nie jest w ogóle pozytywną postacią. Jest, robi swoje, jest za kulisami, jest szarą eminencją, no i chyba wyłącznie taka była rola Valentiny w tym filmie. Coś, co średnio mi się podobało. W tym momencie przyszedł czas na zajęcie się Riri Williams, czyli postacią, która rozpoczyna całą intrygę, ale bez której ten film nie zmieniłby szczególnie mocno swojego wydźwięku. Riri Williams jest studentką M I T, która jest młodym geniuszem, a którego nikt nie chce docenić. To ona stworzyła maszynę do wykrywania wibranium i stała się celem Namora i Talokan, dlatego Shuri i Okoye wybierają się do kampusu M I T, aby ostrzec Riri Williams i zabrać ją do Wakandy. I tutaj warto skupić się na relacji samej Riri z Shuri, bo jest ona bardzo siostrzana i ciekawi mnie, jak w przyszłości rozwinie się ich relacja. Natomiast Riri Jest największym dostarczycielem elementów komediowych w tym filmie, co nie do końca mi odpowiada. Nie zrozumcie mnie źle. Nie mam nic przeciwko lekkiemu klimatowi produkcji Marvela, ale w tym konkretnym filmie Riri i jej charakter dziewczyny z hoodu, która wpada, krzyczy yo, let's go, pasuje do tego, w jakie rejony próbuje ten film uderzyć. I oczywiście jest ona dobrym czyścicielem palety całego tego mocnego, ciężkiego tonu w tym filmie, ale jednocześnie wydaje mi się, że w pewnych momentach jej reakcje zbyt mocno próbują złamać ten całkiem poważny ton filmu. Jestem ciekawy, jak Riri spisze się w solowym serialu o Ironheart, gdzie zgłębimy jej origin, a ona ponownie będzie musiała pracować nad swoim kostiumem, ponieważ Shuri powiedziała, że musi zostawić nowy kostium w Wakandzie, ze względu na to, że zbudowany jest on na bazie vibranium, więc wszyscy chcieliby go pewnie pozyskać dla siebie, gdyby dowiedzieli się, że powstał on w Wakandzie, co jest dobrym zamknięciem arku Riri i dzięki temu Ironheart faktycznie będzie mogła być sequelem do tego filmu. W ogóle dajcie znać, co sądzicie o postaci Riri, bo słyszałem bardzo skrajne opinie na temat jej występu i jej umiejscowienia w tym konkretnym filmie. Przyszedł czas poświęcić chwilę członkiniom Dora Milaje, bo tak naprawdę w tym filmie dzieje się sporo. Okoye nie udaje się uchronić Shuri na misji, dlatego królowa Ramonda postanawia odebrać jej tytuł generała i wyrzucić z wakandyjskiej gwardii. Na miejsce Okoye wchodzi Ayo, a jednocześnie w filmie pojawia się nowa postać. Postać Aniki granej przez Michaelę Coel. I to również w tym filmie po raz pierwszy pojawiają się The Midnight Angels, które komiksowo są wyłącznie odrębną jednostką w strukturach Dora Milaje. Tutaj natomiast są przedstawione jako nowe bohaterki, które otrzymały kostiumy od Shuri. Ważna rzecz, w komiksach The Midnight Angels to Okoye i Ayo, tutaj natomiast kostiumy przywdziewa Okoye i Anika, ze względu na to, że Ayo pełni rolę nowej generał Dora Milaje. Podczas ataku Namora i Talokan na Wakandę dochodzi do kolejnej dramatycznej sytuacji. Królowa Ramonda, zalana w pałacu wodą z granatów Namora, postanawia uratować nieprzytomną, tonącą Riri. Jednak sama za ochronę Riri płaci najwyższą cenę i umiera.
Shuri nie tylko straciła ojca i brata, ale straciła również matkę. Ale muszę przyznać, że scena, w której Ramonda jest nieprzytomna i po próbie reanimacji umiera, wydaje się dość dziwna, bo jak to się stało, że uratowała Riri, a jednocześnie sama skończyła z głową w wodzie. To w tym momencie Shuri jest na skraju przepaści. Jej pierwotne próby rozwiązania problemu Talokan i Riri pokojowo spaliły na panewce, a jednocześnie jej niezdecydowanie doprowadziło do śmierci kolejnej bliskiej osoby, właściwie ostatniej bliskiej osoby. To w tym momencie mówi dość i postanawia za wszelką cenę pokonać Namora i Talokan. Fabuła w tym momencie oczywiście potrzebuje, aby Shuri stała się Czarną Panterą, a więc używając bransoletki, którą otrzymała od Namora, jest w stanie odtworzyć syntetycznie Heart Shape Herb i staje się Czarną Panterą. Jednocześnie podczas okrojonego rytuału przenosi się na plan przodków, w który tak naprawdę nigdy nie wierzyła jako naukowiec. I spotyka tam bardzo istotną postać, bo nie spotyka tam T'Challi, T'Chaki ani Ramondy, spotyka tam N'Jadake, czyli Erika Killmongera. I ta scena jest istotna z kilku powodów. Po pierwsze, widzimy wyraźnie, że Shuri spotyka na planie przodków osobę, której postępowanie w tym momencie najlepiej odzwierciedla nastawienie Shuri. To on mówi jej, że ma być inną Czarną Panterą. To właśnie dlatego wybrała spotkanie z nim, a nie z bratem lub matką, bo wie, że jest wyłącznie jeden sposób na rozegranie tej sytuacji. Dodatkowo cameo Michaela B. Jordana było potrzebne, aby uciąć wszelkie spekulacje na temat tego, czy Killmonger żyje. Widzimy go na planie przodków, co oznacza, że w finale Czarnej Pantery z dwa tysiące osiemnastego roku Eric Killmonger umarł. Shuri staje się Czarną Panterą pałającą żądzą zemsty, ale jednocześnie rodzi się nowy rodzaj relacji pomiędzy Shuri a Lordem M'Baku. Bo M'Baku od samego początku mówi, że obiecał T'Challi, że będzie opiekował się jego młodszą siostrą. To właśnie dlatego nie jest przekonany co do planu ataku na Talokan, bo nie chce ryzykować życia swoich ludzi. Chce o nich dbać i nie chce niepotrzebnie narażać ich na konsekwencje. Shuri jako nowa Czarna Pantera i pierwsza w kolejce do tronu postanawia go przekonać, przyklepują sztamę i rozpoczyna się finałowy story arc tego filmu. Finałowy arc, który tak naprawdę pokazuje bezsensowność tego pojedynku.
Ale nie bezsensowność z punktu pisania scenariusza, ale z punktu patrzenia na każdą wojnę. Jest to wojna pomiędzy dwoma świetnie uzbrojonymi państwami, które toczą walkę na wyniszczenie. Nie chodzi o osiągnięcie celu, chodzi o zemstę i o zadanie jak największych ciosów przeciwnikowi. Bo tak naprawdę jaki jest efekt pojedynku na Oceanie Atlantyckim Talokan i Wakandy? Żaden. Namor nie osiąga swojego celu. Nikt nie dowiaduje się tak naprawdę o istnieniu Talokan, nikt poza Wakandą, a śmierć ponosi bardzo wielu obywateli obu królestw. Jednocześnie finał mógł mieć znakomity wydźwięk. Shuri doprowadzona, tak jak wspomniałem, na skraj przepaści, miała jeden cel – zabić za wszelką cenę Namora. Była bardzo blisko, przy pomocy bardzo głupiego planu, jakim było wysuszenie Namora, bo wraz z Riri doszły do wniosku, że Namor staje się silny i jest najsilniejszy podczas bliskości wody, w kontakcie z wodą. Więc najprostszym sposobem na jego osłabienie będzie jego wysuszenie, a następnie stoczenie finałowej walki na pustyni. I gdy Shuri może zostać przeciągnięta na ciemną stronę w pełni, po raz kolejny od popełnienia błędu ratuje ją siła miłości. Zamiast N'Jadaki pojawia się Ramonda, która mówi jej, aby Shuri pokazała, kim tak naprawdę są mieszkańcy Wakandy, jak dobrym, wyrozumiałym i rozumiejącym narodem są. I to właśnie dlatego Shuri oszczędza Namora. Ja nie oczekiwałem, że Shuri zabije w pierwszym jego pojawieniu Namora, granego przez Tenocha Huertę, ale gdyby jednocześnie pobiła go do nieprzytomności i następnie uwięziła w więzieniu w Wakandzie i przeszłaby na moment na stronę antagonizowania i powoli w kolejnych pojawieniach jej rola zmieniałaby się w stronę bycia antybohaterką, miałoby to o wiele mocniejszy wydźwięk, bo chodziłoby głównie o pojedynki polityczne i działania wojenne, miałoby to o wiele mocniejszy wydźwięk na nas i faktycznie ukazane byłoby to, jak żałoba, gniew i chęć zemsty wpływają na osobę. Jednocześnie po finałowej walce Shuri i Namor komunikują swoim ludom, że wojna została zakończona, doszło do pojednania i wracamy do domu.
I to tyle. Moje oczekiwania względem Czarnej Pantery Wakanda w moim sercu były ogromne, a okazało się, że to po prostu kolejny, dość średni film czwartej fazy M C U. Dlatego jestem dość mocno rozczarowany tym, co otrzymaliśmy na ekranie. Oczywiście uważam, że jest w tym filmie sporo dobrych i ciekawych elementów, które niestety składają się na dość płytki wydźwięk i próbę oddania hołdu Chadwickowi Bosemanowi, jednocześnie robiąc film, który miałby przebić miliard dolarów. Wydaje mi się, że jeszcze raz będę musiał wybrać się do kina na Black Panther Wakanda Forever, aby faktycznie ułożyć sobie w głowie to, co się wydarzyło na ekranie, a teraz czekam na was. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym filmie i które z elementów były według was najlepszymi. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się. Cześć.